Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla skorpionów na październik 2025 roku. Rozkład będę robiła z talii Thelema Tarot. Dobrze, myślę, że wystarczy. O, jeszcze z raz, może przetasujmy. Ok. Na zewnątrz robię czytanie, więc jakby jakieś dziwne odgłosy, no przepraszam. Ok, dobra, jeszcze przełożymy. I tak jak powiedziałam, dla skorpionków na październik. Energia miesiąca. Energia miesiąca 5 buław. No proszę, jakieś mogą być nieporozumienia, jakieś tarcia, jakieś spory, różnica zdań. No może się dużo dziać, może być tak ogniście, ale to nie jest nic złego. Możecie, podchodząc do tego właśnie w taki sposób <clears throat> konstruktywny, pozytywny też, możecie wyciągnąć właśnie wiele tutaj z tego, też zobaczyć jakieś sprawy w innym świetle, z innej perspektywy i po prostu wzbogacić się o jakieś kolejne doświadczenie, tak? No dobrze, więc to jest energia miesiąca. Trudność, z jaką będzie trzeba się zmierzyć w tym miesiącu. 5 kielichów. Czyli tutaj jest rozpacz jakaś. Może być dużo bólu, właśnie, że coś się skończyło, coś straciliście i dopiero właśnie tracąc to coś, może zrozumieliście, jakie to było dla was ważne. Oczywiście może to być sprawa miłosna, może to być związane z jakąś osobą, ale niekoniecznie, tak? Też emocjonalnie do wielu tematów podchodzimy, w wielu obszarach życia też jakby te emocje mają duże znaczenie, tak? Więc no, coś tutaj zrozumieliście, że coś było cenne, a tutaj straciliście. No, kolejna piątka. Dobrze. Niespodzianka. Niespodziewanie macie tutaj 7 buław, więc myślę, że jeżeli właśnie są jakieś tarcia, jeżeli właśnie są jakieś przepychanki, jakieś różnice, zdań, czy widzenia jakiegoś właśnie tematu, jakichś działań odmiennie niż wy, to myślę, że i tak nic wam tutaj nie zagraża, ponieważ jesteście na uprzywilejowanej pozycji i spokojnie dacie sobie radę, dacie obronić swoją pozycję, swoje zdanie, swoje spojrzenie na jakiś temat, tak? Więc będzie dobrze, tak? Będzie dobrze. Nie mówię, że będzie łatwo, ale będzie dobrze. No dobrze, to co robić w takim wypadku? Ja to przesunę troszeczkę. Mamy tutaj 9 denarów, więc tutaj bardziej się skoncentrujcie właśnie na swojej mocy, na tym, co osiągnęliście, że jesteście osobami sprawczymi, że potraficie właśnie zadbać o siebie, że tak naprawdę też nikogo nie potrzebujecie, żeby dobrze się czuć, żeby zadbać o siebie, że jesteście tacy samo wystarczalni, że macie tą też obfitość, tak? Że wszystko jest dobrze, jesteście bezpieczni. Dobrze. To co robić? A czego lepiej nie robić? Proszę, mamy tutaj wieżę. Wielkie arkana, więc tutaj nie burzyć czegoś, tak? Może mielibyście ochotę po prostu właśnie tutaj coś zburzyć, tak? Coś, co uważacie, że ma słabe fundamenty i może wy właśnie chcielibyście być twórcą tej wieży, no to tu jest powiedziane, żeby tego nie robić, tak? Że może to coś wcale nie ma takich słabych fundamentów, jak wam się wydaje, żeby dać jeszcze szansę, tak? Super. Wynik, podsumowanie tego czytania. O, proszę, 7 denarów. Czyli myślę, że tutaj należy poczekać jeszcze na rozwój tej całej sytuacji. Zobaczycie, czy tutaj właśnie te owoce dojrzeją. Może dajcie sobie jeszcze trochę czasu. Jeżeli jakby nie będzie tego postępu, to wtedy dopiero zadecydujecie, tak? Ale to nie jest jeszcze czas, żeby, myślę, właśnie rezygnować i coś tutaj burzyć, tak?
Więc to widzę w ten sposób. Co mamy na spodzie? Mamy jeszcze tutaj koło fortuny, czyli te wszystkie wasze ruchy, wy zdajecie sobie sprawę, jakie niosą konsekwencje i jak one mogą w przyszłości zapracować, tak? Ale jest też as kielichów, czyli to otwarte serce. Myślę, że dużo miłości, zrozumienia. Może tutaj też jakieś odnowa miłości lub coś, może ktoś się jeszcze pojawia, jak najbardziej też tak może być. Więc przepiękna w sumie energia. I mamy tutaj też wielkie arkana drugie, mamy tutaj sprawiedliwość, więc myślę, że ważne byłoby tutaj spojrzeć właśnie na to w taki sposób bardziej obiektywny, a nie subiektywny. Ale też bym powiedziała, żeby no, samemu tej sprawiedliwości tutaj nie starać się egzekwować, tak? Jeżeli ona przyjdzie, niech ona sama naturalnie przyjdzie i swoje zrobi. Tak jak powiedziałam, spójrzcie na tę sprawę naprawdę obiektywnie też właśnie z perspektywy innych osób. Tak jak powiedziałam, wiecie, co jest dla Was ważne i to całe doświadczenie właśnie mogło spowodować to, wzbogaciliście się o to, że wiecie, co jest po prostu dla Was ważne. Tak jak powiedziałam wcześniej, macie dobrą pozycję, obronicie się, jesteście samowystarczalni, dużo osiągnęliście, jesteście osobami sprawczymi, więc po prostu jesteście bezpieczni, nic Wam tutaj nie zagraża. I tak jak powiedziałam, jeżeli chcecie tworzyć tą wieżę, chcielibyście coś zburzyć, poczekajcie jeszcze, poczekajcie, może te owoce dojrzeją, może coś jeszcze tu przyjdzie. No, może tu być jakieś, mówię, czy odnowienie jakiegoś uczucia, czy po prostu jakieś nowe uczucie też się tutaj coś pojawi, czy wasze po prostu otwarte serce, tak? I możecie właśnie na poziomie serca czerpać dużo radości, niespodziewanie i po prostu też możecie mieć chęć dzielenia się, tak, z innymi, bo myślę, że tej miłości tutaj dla wszystkich i zrozumienia wystarczy. Więc myślę, że bardzo piękne tutaj jest czytanie dla skorpionów. Jeszcze może wybiorę Wam jedną energię na tą wieżę, tak? Żeby może jeszcze jakaś podpowiedź do tej wieży.
Proszę bardzo. No jakiś tutaj paź mieczy, no. No ten paź mieczy się tutaj pojawia w tym miesiącu. A to jest taka osoba, co może coś chlapnęła. Jest to bolesne bardzo, tak, bo paź mieczy potrafi właśnie tak się zachować, no niefajnie, ale pamiętajmy, że to jest takie dziecko trochę, tak, bo to może być dziecko, ale też nie musi być. No ale osoba właśnie o takich cechach dziecka, która jest święcie przekonana, że ona naprawdę dobrze robi, więc jakby no tutaj trzeba trochę właśnie podejść do tej osoby z miłością, że po prostu może z niewiedzy, czy po prostu <laughs> no, z głupoty <laughs> robi takie rzeczy, tak? Więc ja bym nie brała sobie tego aż tak bardzo do serca, tego co ona mówi, ponieważ tak jak powiedziałam, to jest bardzo młoda energia. Tak jak powiedziałam, to może być też na przykład wasze dziecko, czy kogoś z rodziny. No różnie to może oczywiście wyglądać. A więc tak to wygląda. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. A ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam na kolejne czytania. Hej!